Pani Elżbieto, jak wyglądało to całe zdarzenie?
Jest mi niezwykle trudno y, mówić o tym kolejny raz, ale czuję, że tak właśnie trzeba. We wtorkowe popołudnie szliśmy z Leosiem naszymi ulubionymi trasami. Leoś uwielbiał spacerować ulicą Saską i z, z ulicy Francuskiej skręciliśmy sobie w Walecznych. I tam się rozegrała tragedia. Mój piesek został napadnięty przez dużego psa, Amstaffa Pitbulla. Po prostu ta bestia go dopadła. Nie, nie było między psami żadnej interakcji, nie było żadnego ostrzeżenia. Ten atak był nagły. Ja, ja zobaczyłam tą, tą ogromną paszczę, jak już trzyma Leosia i sama rzuciłam się na pomoc Leosiowi i, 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 i bardzo walczyłam. To trwało kilka minut, to wszystko, co się działo, ten, ten cały horror, bo i Leosia się nie udało uratować. On zmarł w wielkich, wielkich cierpieniach. Miał olbrzymią dziurę w brzuszku, wypadły mu wszystkie jelitka, które próbowałam schować mu do brzuszka, naiwnie myśląc, że jeszcze, że jeszcze da się go uratować. Ten pies, który go dopadł, on, on po prostu wyskoczył na nas nagle, nie miał żadnego zabezpieczenia, nie miał smyczy, nie miał kagańca. Z relacji świadków wiem, że, że wydostał się z ogrodzenia przez otwartą furtkę. Z relacji świadków i sąsiadów wiem, że notorycznie ta furtka jest niedomknięta, że pies jest niezabezpieczony, że stanowi zagrożenie dla wszystkich wokół. My tu mamy małe dzieci wokół w dzielnicy i również przedszkole. To jest tragedia, która jest konsekwencją te, te, tego wszystkiego, co się działo wcześniej, czyli absolutnie niedopilnowania zwierzęcia. Ja bardzo chcę, żeby, żeby wszyscy dołożyli tutaj wszelkich starań i żeby y, odpowiednie organy podziałały i sk- skutecznie, żebyśmy za chwilę nie robili wywiadu z rodzicami dziecka rozszarpanego, które być może tam y, znajdzie się nieszczęśliwie. Ja sama przez wiele lat ratowałam zwierzęta bezdomne i bardzo dobrze znam psy, ich psychikę. Miałam do czynienia ze zwierzętami, które były krzywdzone przez swoich właścicieli, które miały zepsutą psychikę i stanowiły zagrożenie. I absolutnie zdaję sobie sprawę z tego i jestem świadoma, że duży pies w nieodpowiednich rękach jest po prostu maszynką do zabijania. Nie potrafię się z tym wszystkim pogodzić. Sama, sama uległam obrażeniom, mam połamane palce, mam, mam poszarpane dłonie, to, to tu mam wszystko poszarpane, ten palec jest złamany, ten jest pęknięty. Nie mogę wrócić do pracy i... Ale najgorsze są moje napady lęku i świadomość, że nie ma już Leosia i tak strasznie cierpię. To jest najgorsze.
A gdzie w tym czasie był właściciel psa?
Właściciel pojawił się, jak się rozgrywał już ten cały dramat.
Próbował jakoś tego psa odciągnąć?
Tak, tak, tak. Z tego co pamiętam, to próbował go odciągnąć. Na tyle chyba, na ile potrafił, ale to absolutnie to nie skutkowało niczym. Dopiero y, kobieta, która przybiegła z naprzeciwka, y, jak polała y, tego psa dwukrotnie wodą, to, to on dopiero odpuścił. Ale to on już miał, miał też moje dłonie w, w, w paszczy.
Czy właściciel jakoś teraz tłumaczy tę całą sytuację? Nie wiem, był przeprosić, cokolwiek?
Nie próbował się skontaktować ze mną w celu zrekompensowania, natomiast ja oczywiście porozmawiać mogę, ale tak, bezpośrednio się nie widzieliśmy, natomiast jakby to się musi coś tu zmienić, to nie może tak zostać.
Nie bezpośrednio.
To nie może tak zostać. Tu, tu, tu trzeba zadziałać, tu musi, musimy tu dążyć wszyscy do tego, żeby tu było bezpiecznie. Żebyśmy się nie bali wyjść z domu. I żebyśmy się nie zastanawiali idąc, czy, czy wyskoczy na nas bestia, tak? To, to właściciel ma odpowiadać za, za to, czy ten pies jest odpowiednio zabezpieczony.
Czy często się zdarza, że tutaj psy chodzą bez kagańca?
Zdarza się, zdarza się. Zdarza się, natomiast z tego, co, z tego, co obserwuję tutaj, bo myśmy tutaj wielokrotnie no, chodzili, tak, spacerowali, Leoś miał tu mnóstwo psich przyjaciół, to zazwyczaj są to małe pieski, tak, ale to, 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 to co się wydarzyło, to nie mieści się w głowie. Proszę mi wierzyć, że e, ja ten obraz odtwarzam cały czas i, i nie mogę w to uwierzyć, że to się wydarzyło. Nie mogę w to uwierzyć.
A jak ratowała pani Leosia, bała się też o swoje życie?
Nie myślałam wtedy kompletnie o tym. Kompletnie o tym wtedy nie myślałam. Z relacji świadków tylko wynika, że, że to był straszny, straszny krzyk mój, który oni słyszą do dzisiaj, że o Boże, Leoś nie żyje, o Boże, Leoś nie żyje. No ale to w ogóle kompletnie nie myślałam o tym, że ten pies jest blisko mnie, że, że nie, to w ogóle to nie działa tak.
A była w ogóle policja?
Tak, przyjechała policja i, i tak spisali to wszystko, co się tam wydarzyło. No tak, sprawa jest też na policji. Mam nadzieję, że policja coś z tym zrobi, zanim stanie się kolejne nieszczęście. I wtedy, i wtedy będziemy wszyscy dopiero coś robić, tak? Jak już to osiągnie jeszcze, jeszcze większy rozmiar tragedii, tak?
A chciałaby pani zaapelować może do władz, aby psy Musiały mieć kagańce, żeby był taki obowiązek?
Tak, tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Ja, ja po to to robię, tak? To, to, to jakby to, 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 że o tym mówię i, i, i zbieram w sobie siłę do tego, żeby, żeby, żeby o tym mówić, to jest po to, żeby się coś zmieniło. Dlatego błagam wszystkich, którzy mają jakąkolwiek możliwość w tym, czy to władze miasta, czy to władze dzielnicy, czy, czy ktokolwiek, czy policja, żeby zwiększyć bezpieczeństwo, to znaczy, żeby nałożyć maksymalne kary za takie niedopilnowanie, za taką nieodpowiedzialność i egzekwować to, że pies musi być zabezpieczony, musi mieć smycz, musimy się wszyscy czuć bezpiecznie. Absolutnie taki argument, że pies nie gryzie, nie trafia. Każdy pies, który ma zęby, gryzie.